Cześć kochani, dzień dobry, dzień dobry, kolejny dzień. Dzisiaj będzie troszkę spokojnie, jest naprawdę wcześnie rano, słoneczko dopiero wstaje, a musimy się wyrobić przed pracą. A, i dzisiaj będzie na macie, troszkę spokojnie. Wczoraj działaliśmy z krzesłem, a ja chyba nie, nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak dobrze spałam, także dzisiaj będzie troszeczkę spokojniej. Usiądźcie sobie na macie, nogi skrzyżowane. No i pamiętamy o tym, żeby siedzieć bardzo wysoko. Zaczynamy od takiego spokojnego opuszczania um, głowy w prawo i w lewo. Ten trening zaczyna się spokojnie, ale później uu, będzie naprawdę mm, ostro. Ja mam rosę na moim macie, zapomniałam ją powiesić i mam nadzieję, że tutaj jakoś się nie poślizgnę i nie skompromituję. Jeszcze cztery razy pomalutku opuszczamy sobie głowę. Ale fajnie. Dobrze, no i oczywiście kilka skłonów w prawo, w lewo. Sięgamy do góry. Za chwilę się rozkręcę, ale naprawdę jeszcze się wybudzam. Nie wiem, czy wy też tak macie. Ja potrzebuję przynajmniej kilku minut, żeby tak się rozkręcić. I jeszcze cztery. To jest bardzo istotne, żeby nie zaczynać jakiegoś intensywnego treningu um, tak od razu z biegu. Trzeba troszeczkę się wybudzić. Jeszcze raz. Ok, i teraz delikatny skręt tułowia. Zobaczcie, co jest za nami. I znowu. Jeszcze dwa razy. Ale będzie dzisiaj dość intensywnie, tylko na macie. Słuchajcie, zaczynamy od pozycji plank. Kolanka mamy ugięte na razie na macie, ale za chwilę unosimy sobie kolana od maty. No i mamy tą naszą deskę na zmianę prawe, lewe kolano do przodu. Nie będziemy tutaj liczyć um, tych kolan, tych powtórzeń. Będziemy się bardziej skupiać na czasie. I jeżeli potrzebujecie szybciej przerwę, to nie ma sprawy, możecie powrócić sobie do pozycji wyjściowej, czyli do tej, z której wychodziliśmy do ćwiczenia. W tym przypadku był to klęk podparty. Na zmianę prawa, lewa noga. Oczywiście wydech przy każdym uniesieniu kolana.
Ja będę Wam natomiast mówiła, ile nam jeszcze powtórzeń zostało. Spróbujcie zrobić tyle, ale też jeżeli się nie uda, no to wracamy do pozycji wyjściowej. Jeszcze dwanaście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wracamy do klęku podpartego i pozycja dziecka. Wiele z tych ćwiczeń jest dość skomplikowanych, a trudnych, przez to, że jesteśmy w podporze na naszych rękach, na dłoniach. Ale co chwilę będziemy zmieniać tę pozycję, także spokojnie. Dobra, klęk podparty, teraz tylko jedna dłoń w podporze, także mamy tutaj przerwę i uniesienie prostej nogi do boku w ten sposób. I też wydech i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, ale te nogi ciężkie z rana. I wydech, i wdech. Jedziemy, jedziemy. Wydech, wdech. Dobra, jeszcze cztery. Spodziewajcie się około dwunastu powtórzeń. Czasami, jeżeli to jest ćwiczenie takie bardziej dynamiczne, no to więcej, ale przy takim jak to, to około dwunastu powtórzeń chcemy zrobić przynajmniej na jedną stronę. Dobra, no i skoro jesteśmy już na tej prawej stronie, to przechodzimy do planku i zauważcie, byliśmy na naszym nadgarstku, a teraz coś innego, prawda? Teraz będziemy sobie tutaj odpoczywać i trzymamy plank, ale nasza ręka sięga w górę, na ukos, w górę do nieba i teraz zobaczcie, tutaj jakbyśmy chcieli wsadzić nitkę a, do igiełki. I jeszcze raz. W górę na ukos, w górę do nieba, do tyłu i powrót. Im szybciej to zrobimy, tym lepiej, słuchajcie, to jest trzecie powtórzenie. Raz, dwa, trzy i czwarte. Raz, dwa i skręt i powrót. Raz, dwa i skręt. Możecie kolanko sobie opuścić tutaj, jeżeli jest bardzo trudno. Jest bardzo trudno. Jeszcze trzy. O! Raz, dwa. Ostatnie. I raz, dwa, trzy i cztery. No i teraz to odpowiednio czujemy. Rozciągamy sobie te mięśnie. Usiądźcie po prawej stronie, a ręce wyprost w lewo. Uwielbiam te poranne promyczki słońca. One są takie delikatne. Naprawdę, tak jakby słoneczko tak nas całowało.
A potem tak skubany daje. Potem już nie całuje, tylko nas pali. Dobra, prosta noga. I znowu unieś i sięgnij tam. Unieś i sięgnij. Wydech i wdech. I wydech i wdech. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i znowu plank na boku. Sięgamy na ukos, do nieba i do dziury. I powrót. Na ukos, do nieba i skręt. I jedziemy troszkę szybciej. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa. Ja tutaj nawet nie będę narzekać, bo powiem Wam szczerze, że nie mam na to siły. Tak się skupiam, żeby dobrze wypaść, że nawet nie narzekam. I skręt, i powrót. Uff. Dobra, jeszcze dwa, damy radę. Dacie radę? Damy radę! Ostatni raz. A, ledwo, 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 ale daliśmy radę, więc rozciągamy te nasze mięśniaczki. No dobra, to teraz jesteśmy w tej pozycji na plecach. Nie zupełnie, jesteśmy na przedramionach. I słuchajcie, zaczynamy od kilku takich a, powtórzeń rowerku. Najpierw do przodu, z tym, że należy tutaj tą nogę wyprostować. Wiecie, że jak tak jeździcie na rowerze, to znaczy, że jest on dla Was za mały. Więc trzeba się przesiąść na nieco większy i mocno tą nogę prostować. A mięśnie brzucha strasznie zadowolone. Tak, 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 jest dobrze, jest dobrze. Przedramiona tutaj dłonie odpoczywają, bo będą nam za chwilę bardzo potrzebne. O, słoneczko. Dzień dobry, słoneczko. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, a teraz słuchajcie, powracamy do naszego stolika, czyli w górę, I w dół, z tym, że coś sobie tutaj dołożymy. Góra, zobaczcie, prawa noga, lewa noga i powrót. I jeszcze raz, dźwigamy własną kupę. Prawa noga, lewa noga i powróć. I znowu dźwignij. <laughs> Prawa, lewa i powrót. Jeszcze raz. I za chwilę pokażę Wam trudniejszą wersję tego ćwiczenia. Możecie sobie wrócić do tej, jeżeli ta druga będzie zbyt trudna, ok? To jest ta druga wersja. Dźwigamy też własną y, cztery litery. I teraz zobaczcie. Prawa noga, raz prosta, lewa. I pomalutku opuszczamy góra. Prawa, lewa i opuszczamy. Dół i góra. Tylko dotknąć matę. Prawa, lewa i opuszczamy. Taram, taram, prawa, lewa. Opuszczamy. Jeszcze mamy cztery powtórzenia. Wybierzcie, które Wam pasują. Raz, ale daję po oczach wredne słońce. Już się wredne zrobiło. Prawa, lewa, w dół i w górę. Jeszcze dwa. Prawa. Aha, w dół i w górę. Ostatni raz. Aha. I prawa, lewa, w dół i w górę. Jest. Mamy to, słuchajcie. Głęboki wdech i wydech. O, to ćwiczenie jest fajne o poranku. O poranku i też pod koniec dnia. Nie ma znaczenia tak naprawdę. Zawsze jest fajne. Już ustaliliśmy sobie, chyba że musimy sobie tak to wszystko tłumaczyć. Słuchajcie, ja się odwrócę. Jeszcze mamy tutaj jedno ćwiczonko. Oj, to są nasze nożyce. Już kiedyś Wam je pokazywałam. Wiem, że je uwielbiacie. Można je wykonywać w ten sposób. Zobaczcie, to jest taka modyfikacja. Na koniec, a jeżeli już bardzo, bardzo będzie ciężko, to możemy. Ale a tak naprawdę chcemy coś sobie takiego tutaj zaserwować. Uuu, od razu czuć. A chcemy zrobić, słuchajcie, szesnaście takich powtórzeń. Czyli jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Bardzo krótki odpoczynek. Można sobie tą gdzieś pozycję poprawić i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odpoczynek.
Jeszcze jedna taka seria, dobra? Uuu, uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmiana pozycji, słuchajcie. Wracamy do plank, do deski i tym razem wspinamy się na, a, na piękną górę, tak jak zwykle, bardziej dynamicznie, słuchajcie, takie przeskoki lub jedno kolano za drugim, jeżeli na przykład ta wspinaczka jest zbyt trudna. szesnaście takich powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Uwaga, z pozycji na dłoniach przechodzimy do planku i teraz szesnaście razy chcecie dotknąć a, podłogi, ale poza matą. Poza matą. Jeszcze osiem. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Kolanka w dół. I znowu rozciągamy sobie tutaj ręce. No i oczywiście należy te mięśnie rozciągnąć na koniec, czyli kot, brzuch w dół, głowa do góry i plecy zaokrąglone. Jeszcze raz w dół i plecy zaokrąglone. Słuchajcie, usiądźcie sobie w ten sposób, że ta prawa noga będzie skrzyżowana, a lewa przez nią, czyli nasz precel. Zakładamy łokieć za kolanko i taki delikatny skręt w lewo. Prawa noga pierwsza, lewa na górze i skręt. Ta pozycja zakańcza dzisiejszy nasz trening. Było szybko, fajnie i intensywnie. Pobudziliśmy te mięśnie brzucha. A jutro będzie znowu coś w pozycji stojącej, ok? Tak będziemy sobie to zamieniać. Mam nadzieję, jeżeli robicie te ćwiczenia regularnie ze mną przez trzydzieści dni, zmiana nogi, no to czujecie się coraz bardziej tak, yy, wiecie, yy, że jest lepiej, bo u mnie jest dużo lepiej. Ja przez pierwszy tydzień to naprawdę miałam jakiś zjazd psychiczno-fizyczny. Plecy proste, a teraz jest już całkiem dobrze. I wy też jakoś tak lepiej wyglądacie. Także cóż, dziękuję Wam po raz kolejny za to, że do mnie dołączyliście i zapraszam jutro. Pa, pa.